Przecież wiedział o tym wcześniej.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
A z morza wyłonił się ląd.
Czego tutaj chcesz? Jeśli przyszedłeś na żebry, to muszę cię rozczarować. Jestem biedną wdową. Nazywam się Grita. Od kiedy umarł mój mąż, prowadzę gospodarstwo mojego wuja Torbena.
Powstali ludzie.
Przysyła mnie Mateo. Wciąż jesteś mu winna złoto.
Chcę dostać pieniądze. Niby za co? Dostarczone ubrania były wadliwe, wykonane z kiepskich materiałów i źle skrojone. A widziałeś te kolory? To nie jest towar, który zamówiłam. To jest zwyczajne wyłudzenie. Kiedy jeszcze mój mąż chodził po tym świecie, ta gnida nigdy by się na to nie odważyła. O, mój biedny mąż.
Dość tego. Gdzie złoto?
Ale ja nie mam żadnych pieniędzy. Jestem tylko biedną wdową.
Ale Innos podpatrzył czyn Beliara i przemierzył ziemię.
Sprzedamy po prostu kilka twoich ubrań. Jestem pewien, że masz jeszcze jakieś drogie suknie w swojej garderobie.
Jak śmiesz, troglodyto! Dobrze, weź to złoto.
Widzisz? To nie było takie trudne.
A teraz wynoś się z mojego domu.
Szkody wyrządzone przez Beliara. Wtedy zwrócił się Beliar do innej istoty, ale Adanos...
A tam, to tylko gadanie.
Nie wiem już, w co wierzyć.
Oto twoje 100 sztuk złota.
I co? Robiła jakieś problemy?
Nic, o czym warto wspominać.
Świetnie! Dotrzymałeś swojej części umowy.
Pomóż mi zostać czeladnikiem u jednego z mistrzów.
Nie martw się, dotrzymam umowy. Inni mistrzowie usłyszą o tobie same dobre rzeczy.
Kto w takim razie może przyjąć mnie na czeladnika?
Może to być którykolwiek z mistrzów mieszkających przy głównej ulicy. Harad Kowal, Bosper Łuczarz, Torben Stolarz albo Konstantino Alchemik. Jeden z nich musi cię przyjąć. Ważne jednak, żeby zgodzili się na to pozostali mistrzowie. W Khorinis panuje taki zwyczaj.
Jak uzyskam zgodę pozostałych mistrzów?
Musisz ich do tego przekonać. Idź z nimi porozmawiać. Wystarczy jednak, żebyś miał przeciw sobie więcej niż jednego z nich, a nie będziesz miał szans, więc lepiej się zachowuj.
A tam, to tylko gadanie.
Nie trzeba mi więcej kłopotów.
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli.
Czemu nikt mnie nie słucha?
Hej, ty!
W końcu zmieni.
A, nowa twarz. Nie jesteś z Khorinis, prawda? Czasy nie są dobre dla podróżników. Wszędzie bandyci, nie ma pracy, a teraz jeszcze chłopi się buntują.
Trudno być tego pewnym.
Jakie wiatry cię tu przywiały?
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Szukam pracy.
Wiesz cokolwiek na temat stolarki?
Jedyne, co potrafię zrobić z drewnem, to rozpalić ogień.
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli.
A wiesz coś o ślusarce?
Trudno mi w to uwierzyć.
No cóż.
Wybacz, ale nie będę miał z ciebie pożytku, jeśli nic nie wiesz o moim rzemiośle.
To naprawdę nie mój problem.
I nie mam pieniędzy, żeby zapłacić czeladnikowi.
To naprawdę nie mój problem.
A co jeśli chciałbym zostać czeladnikiem u jednego z pozostałych mistrzów?
Dobrze, dam ci moją zgodę.
Tylko nie mów, że o tym nie wiesz.
Ale najpierw postaraj się otrzymać błogosławieństwo bogów. Powiedz, czy jesteś człowiekiem wierzącym?
W zupełności się z tobą zgadzam.
Tak, jestem pokornym sługą, mistrzu Torbenie.
Potem idź do Watrasa, kapłana Adanosa, i poproś go o błogosławieństwo.
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli.
To było oczywiste.
On ci powie, gdzie znajdziesz kapłana Innosa. On też niech cię pobłogosławi.
A tam, to tylko gadanie.
Kiedy już otrzymasz błogosławieństwo bogów, zagłosuję na ciebie.
Mówią to i owo.
Tylko nie mów, że o tym nie wiesz.
To było oczywiste.
Co wiesz o paladynach?
Niewiele. Przybyli z kontynentu na statku 2 tygodnie temu. Od tego czasu przebywają w górnym mieście. Nikt dokładnie nie wie, dlaczego tu przybyli.
Wiedzieć lepiej.
Wielu lęka się ataku ze strony orków.
Będę się lepiej trzymać od tego z daleka.
Wydaje mi się jednak, że przybyli, aby stłumić powstanie farmerów.
Mnie to i tak nikt nie słucha.
Mówią to i owo.
Czy coś się w końcu zmieni?
Trudno.
Witaj w moim sklepie, nieznajomy. Jestem Bosper. Wyrabiam łuki i handluję futrami. Co cię sprowadza do Khorinis?
Nie mówię ci.
Szukam pracy.
Przydałby mi się nowy czeladnik. Poprzedni zrezygnował 2 dni temu. A więc znasz się trochę na polowaniu?
Cóż.
Mogę cię nauczyć, jak się obdziera ze skóry zwierzęta.
Wiedział o tym wcześniej.
Dobrze ci zapłacę za każdą skórę, jaką mi przyniesiesz.
Przyszło mi to do głowy.
Sam by na to nie wpadł.
Chcę zostać twoim czeladnikiem.
Zanim cię przyjmę, muszę oczywiście wiedzieć, czy w ogóle się nadajesz.
Się tak denerwuje. Będę się lepiej trzymać od tego.
Co mam dla ciebie zrobić?
Przyszło mi to.
Nauczę cię, jak obdzierać ze skóry zwierzynę, a ty mi przyniesiesz, no powiedzmy, pół tuzina wilczych futer.
Się problem.
Wtedy będę wiedział, że opanowałeś swój fach.
Przecież
Jeśli nie zajmie ci to całego życia i skóry będą w znośnym stanie, to cię przyjmę.
nie zasłużył sobie na to.
Naucz mnie, jak obdzierać zwierzynę ze skóry.
Dobrze. Słuchaj, to dość proste. Ostrym nożem rozcinasz brzuch zwierzęcia. Potem robisz małe nacięcia po wewnętrznej stronie łap i ściągasz skórę.
Nie wiem.
Przynieś mi te wilcze skóry, to zobaczymy.
Skąd ty to znowu masz? Nie trzeba mi więcej kłopotów.
Nie wiadomo już, komu można ufać.
Nie może tak dalej być. Nie może tak dalej być.
Mnie to i tak nikt nie słucha.
Nie trzeba mi więcej kłopotów. Nie trzeba mi więcej kłopotów.
To niedobrze.
Nie może. Odłóż broń! Nie wiem, czym... Nie jesteś wcale taki głupi, na jakiego wyglądasz.
Hej, ty, zaczekaj. Chyba gdzieś cię już widziałem.
Czego chcesz?
Mówię przecież, że już cię gdzieś widziałem. A tak. Spójrz, znaleźliśmy ten portret przy bandytach, na których natknęliśmy się kilka dni temu. Facet wygląda zupełnie jak ty.
Trudno być tego pewnym.
Ci kolesie chyba cię szukali.
Przecież wiem.
Mylisz się. Jak widzisz, wszystko ze mną w porządku.
Jak uważasz, nieznajomy? Jeśli jednak portret przedstawia twoją gębę, a ty wmieszałeś się w jakieś kłopoty, to trzymaj się z dala od miasta. Nie potrzeba nam więcej problemów. Nie potrzebujemy tu żadnych zabijaków. Mam nadzieję, że wyrażam się jasno.
Skąd ty to znowu masz?
Hej, ty! Szukam pracy.
Naprawdę w to wierzysz?
Przydałby mi się nowy czeladnik. Brian niedługo skończy terminowanie i wyjedzie z miasta.
Trudno mi w to uwierzyć.
Nie mówię ci przecież nic nowego.
Umiesz coś?
Jeśli pytasz, czy znam się trochę na kowalstwie.
Nie, nie o to mi chodziło.
To niedobrze.
Wcześniej czy później orkowie zaczną oblężenie miasta, a wtedy liczyć się będą tylko ci, którzy mogą stanąć w jego
Nie trzeba mi więcej.
Nie mówię ci przecież nic nowego.
obronie. Nie przyjmę na czeladnika kogoś, kto przyniesie mi hańbę, uciekając z miasta razem z kobietami i
Trudno być tego pewnym.
To naprawdę nie mój problem.
nierobami, zamiast walczyć ramię w ramię z prawdziwymi mężczyznami.
Możemy jedynie przeczekać.
Nie jestem żadnym nierobem.
To wielkie słowa. Potrafisz je poprzeć wielkimi czynami?
Do czego zmierzasz?
Przynieś mi broń orka. W pobliżu miasta widziano orków. Przy odrobinie szczęścia nie będziesz musiał długo szukać. Jeżeli uda ci się pokonać jednego z nich, przyjmę cię na czeladnika. Zakładając oczywiście, że zgodzą się na to pozostali mistrzowie.
Czego chcesz? Tutaj nie ma nic za darmo, a ja i tak nie zamierzam ci nic sprzedać.
Chcę zostać czeladnikiem.
Naprawdę? A u kogo chcesz terminować?
Chcę się uczyć u innego mistrza.
Przyszedłeś po moją zgodę? Jeśli chodzi o mnie, możesz się uczyć u kogo tylko chcesz.
Beliara i przemierzył ziemię, by znaleźć człowieka. A gdy do niego przemówił, ten stał się jego sługą. Innos tchnął w niego część swojej boskiej mocy, by mógł... Niech łaska Adanosa będzie z tobą.
Kim jesteś?
Nazywam się Vatras. Jestem sługą Adanosa, strażnika niebiańskiej i ziemskiej harmonii. Co mogę dla ciebie zrobić?
Przybywam, by prosić cię o błogosławieństwo.
Dlaczegoż miałbym cię pobłogosławić, nieznajomy?
Chcę zostać czeladnikiem u jednego z mistrzów w dolnej części miasta.
Mogę udzielić ci błogosławieństwa, przybyszu, ale przecież nic o tobie nie wiem. Opowiedz mi trochę o sobie.
A co chciałbyś wiedzieć?
Powiedz mi, skąd pochodzisz i co sprowadza cię do tego miasta.
Mam ważną wiadomość dla przywódcy paladynów.
Co to za wiadomość?
Niedaleko stąd zbiera się potężna armia. Jej przywódcami są smoki, a celem podbój całego kraju.
Smoki. Mówisz o istotach, o których zwykle wspominają tylko legendy. Kto ci o tym powiedział?
Powiedział mi o tym mag Xardas. To on wysłał mnie, bym ostrzegł paladynów.
Ten nekromanta, a więc żyje i on cię tu przysłał. Kim jesteś naprawdę?
Dawnym skazańcem z kolonii więziennej Khorinis. Czy udzielisz mi teraz swojego błogosławieństwa?
Dobrze, podsumujmy. Jesteś zbiegłym więźniem, któremu nekromanta Xardas powiedział, że armia smoków zamierza podbić cały kraj i zamierzasz ostrzec o tym paladynów. Brzmi to dość niewiarygodnie, ale nie wyczuwam, byś próbował mnie okłamać. Dlatego muszę przyjąć, że kierują tobą szlachetne pobudki. Idź więc z błogosławieństwem Adanosa, mój synu.
Gdzie mogę znaleźć jakiegoś kapłana Innosa?
Najlepiej rozejrzyj się po targowisku. Znajdziesz tam wysłannika klasztoru.
Zawsze to powtarzałam.
Przyszło nam żyć w niedobrych czasach.
Lepiej by było, gdyby się przymknął.
Co mogę dla ciebie zrobić?
Lepiej by było, gdyby się przymknął.
Szukasz duchowego wsparcia?
Doprawdy?
Pragniesz skierować modlitwę do Innosa?
To interesujące.
Czy też chcesz złożyć niewielką ofiarę w złocie dla naszego kościoła?
Kto opowiada takie rzeczy?
Zawsze to powtarzałam.
Naprawdę sama widziałam.
Przyszedłem po błogosławieństwo.
To dobrze, to bardzo dobrze.
Doprawdy? To interesujące.
Z pewnością zechcesz zasilić święty kościół Innosa jakąś
On po prostu za dużo gada.
Kto to opowiada takie rzeczy?
skromną sumką.
Właściwie to potrzebuję twojego
Bardzo typowe.
On po prostu za dużo gada.
błogosławieństwa, żeby zostać czeladnikiem w dolnej części miasta.
Tajemnica, o której wszyscy wiedzą.
Ależ, synu, bez skromnej ofiary nie będę cię mógł
Tajemnica, której wszyscy wiedzą.
Nie wierzę w to.
pobłogosławić. Jak inaczej mógłbym się upewnić co do twoich
Tak, to bardzo typowe.
Przecież okropne.
dobrych intencji wobec Najświętszego Kościoła Innosa?
Pracuje niemal przez cały dzień.
Zawsze to powtarzałam. Tak, to bardzo typowe.
Ile wynosi przeciętna ofiara?
To zależy od twojego
Spokój, nie opowiadaj mi
Ktoś musi
stanu
takich rzeczy.
pracować.
majątkowego.
Słyszałam co innego.
Zobaczmy, ile przyniosłeś.
To bardzo typowe. Kto opowiada takie rzeczy?
Tak, to bardzo typowe. I pracuje niemal przez cały dzień.
Masz ponad 100 sztuk złota.
Będzie jeszcze gorzej.
Nasz pan powiada, dzielcie się, jeśli macie
Mój mąż uważa inaczej.
To przecież okropne.
czym. Kościół przyjmuje twoją jakże hojną
Lepiej by było, gdyby się przymknął.
Doprawdy? To interesujące.
ofiarę. Błogosławię cię w imieniu Innosa, albowiem on jest światłem i
Ja nie mogę się zajmować wszystkim i wszystkim. Opowiada takie rzeczy.
Nikomu tego nie powtarzaj.
sprawiedliwością.
Tak, to bardzo typowe.
Tajemnica, o której wszyscy wiedzą. Przecież okropne.
Skąd pochodzisz?
Zawsze to powtarzałam.
Pochodzę z klasztoru magów, leżącego w górach.
Nie mów.
Nie wierzę w to.
Przyjmujemy w swoje szeregi każdego, kto ma czyste serce i jest gotów
Zawsze to powtarzałam.
Wierzę w to.
poświęcić życie służbie wszechpotężnemu Innosowi.
Nie potrafi niczego zatrzymać dla siebie.
Przyszło nam żyć w niedobrych czasach.
Nikomu tego nie powtarzaj. I pracuję niemal przez cały dzień.
Przyszło nam żyć w niedobrych czasach. Teraz każdy już o tym wie.
To przecież okropne. To przecież okropne.
Doprawdy to interesujące. Daj spokój, nie opowiadaj mi takich rzeczy.
Lepiej by było, gdyby się przymknął. Kto to opowiada takie rzeczy?
To przecież okropne.
Wciąż mi jesteś winien przysługę.
Pracuję niemal przez cały dzień.
Pora, żebyś spłacił swój dług.
Kto to opowiada takie rzeczy? Przyszło nam żyć w niedobrych
Czego chcesz?
Chcę mieć z
czasach.
To opowiada takie rzeczy.
powrotem moje stoisko na targu. Sara mnie z niego wygryzła.
Przyszło nam żyć w niedobrych czasach.
On po prostu za dużo gada.
Korzystała z niego już dostatecznie długo.
Daj spokój.
Chcę, żeby zrezygnowała.
Nie opowiadaj mi takich rzeczy.
Nie potrafi niczego zatrzymać dla siebie.
A co ja mam z tym wspólnego?
Naprawdę, sama widziałam.
Dam ci list, który musisz wsunąć jej do kieszeni.
Niczego jej już nie powiem. Doprawdy? To interesujące.
Potem pójdziesz do André i powiesz mu, że Sara sprzedaje broń Onarowi.
Nikomu tego nie powtarzaj. Mój mąż uważa inaczej.
Nikomu tego nie powtarzaj.
Ona wyląduje w więzieniu.
To przecież okropne.
Ty dostaniesz nagrodę, a ja odzyskam stragan.
A będzie jeszcze gorzej. Lepiej by było, gdyby się przymknął.
Masz na to 2 dni.
Kto opowiada takie rzeczy? A będzie jeszcze gorzej.
To przecież okropne.
No dobra, wygląda na to, że nie mam wyboru.
Naprawdę, sama widziałam.
Lepiej by było, gdyby się przymknął.
Bystry z ciebie chłopak.
Słyszałam co innego.
Oto list.
Doprawdy to interesujące.
Jak mam go jej podrzucić?
To przecież okropne.
Pozwól, żeby pokazała ci swój towar.
Tajemnica, o której wszyscy wiedzą.
Wtedy ukryjesz list w jej kieszeni.
Doprawdy? To interesujące.
Nikomu tego nie powtarzaj.
Pamiętaj, że jestem wpływowym człowiekiem, więc nie próbuj mnie
Nie wierzę w to.
Tajemnica, o której wszyscy wiedzą.
oszukać.
Ktoś musi pracować.
Niczego jej już nie powiem.
Muszę iść.
Jak sobie chcesz.
Gdybym sama tego nie widziała.
Niczego jej już nie powiem. Doprawdy? To interesujące.
Nie mogę się zajmować wszystkim i wszystkim. Nie potrafi niczego zatrzymać dla siebie.
Kto to opowiada takie rzeczy?
Jak idzie interes?
Kiedy pojawili się paladyni, pomyślałam,
Przyszło nam żyć w niedobrych czasach.
Nie mów.
że to dobra okazja na zarobek.
Zawsze to powtarzałam.
Zlecili jednak produkcję swojej broni Haradowi, więc ani Hakon, ani ja nie zarobiliśmy
Nie wierzę w to. Pracuję niemal przez cały dzień.
Naprawdę to interesujące, a będzie jeszcze gorzej.
nawet sztuki złota. Co więcej, wieśniacy odcięli dostawy pożywienia i ceny bardzo poszły w górę.
Nie mogę zajmować się wszystkim. Wszystko będzie jeszcze gorzej.
Ktoś musi pracować.
Pocieszam się jeszcze tylko tym, że paladyni płacą za moje pokoje w gospodzie.
Nikomu tego nie powtarzaj.
Doprawdy? To interesujące. Daj spokój. Nie opowiadaj mi takich rzeczy.
Pokaż mi swoje towary.
Naprawdę, sama widziałam. Nie potrafi niczego zatrzymać dla siebie.
Tak, to bardzo typowe. Naprawdę, sama widziałam.
Doprawdy to interesujące, a będzie jeszcze gorzej.
Daj spokój. Nie opowiadaj mi takich rzeczy.
Doprawdy?
To interesujące.
Ktoś musi pracować. Nie wierzę w to.